Witajcie, z tej strony irocket. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Sam Wybierasz. W ostatniej ankiecie wygrał Rust, bo ostatnia ankieta była troszkę nietypowa, gdyż wybieraliście gry, w które gram na kanale. Tak więc wygrał Rust przed G T A, Scrapem i E T S-em albo A T S-em. Mamy ranek, a ja jestem na naszej bazie. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się na poszukiwanie kamienia i przy okazji zrobimy amunicję dla Atreu, gdyż no, ostatnio prosił nas, znaczy w sumie mnie, dał surowce tutaj, więc zrobimy mu tą amunicję. Ja wezmę sobie to, wyrzucę, wezmę siekierkę, dwa kilofy, amunicję do Thompsona, powiedzmy dwa staki, czyli trzydzieści dwa amunicji do karabinu. To chciałem powiedzieć. Wczoraj na live u Przemsona, kto oglądał, to mogliście zobaczyć, jak rajdowali mi pokój. Chociaż ten rajd to taki średnio na jeża im wyszedł, bo wczoraj wieczorem miałem troszkę problemy z internetem. Rozłączało sieć i tym podobne, tak więc miałem otwarte drzwi, wszedłem się tutaj bodajże wyrzucać do tej skrzynki i rozłączyło mi internet. I wtedy leżałem tutaj na podłodze, drzwi zostały otwarte, wieżyczka oczywiście naładowana i wycelowana. Przemson nie wiem po co tu wszedł, dlaczego się tu zaplątał, ale wieżyczka go ujrzała i zastrzeliła. Później jakoś tu coś pobudowali, ściany czy coś i udało mu się skitrać w tym miejscu. I tu potem siedział. I siedział. I siedział. I jeszcze trochę siedział. No ale nic. Wszystko jest ok. Sprawdźmy, czy nikt nam nie zrajdował bazy od wczoraj. Ale mam nadzieję, że nie. I tak jak mówię, pójdziemy sobie po kamienie. Tylko jeszcze wezmę sobie mapę, w której skrzynce być powinna.
Tak, jest tutaj. Więc okej, idziemy. Dzisiejszy odcinek nie będzie takim może za długim, żeby się zdążył wrzucić przed wieczorem. O, widzicie? Chcieli się nam dobrać do bazy. Ominęli drzwi. I w sumie tyle. Więc pójdziemy po surowce później. A, tutaj są szafy powstawione, do których dostęp ma Przemson. No tu widzicie, ktoś nas próbował rajdować. Myślał sobie, a rozwalę im ściany, to dostanę się do środka. No ale nie bardzo. Dużo C cztery musiał użyć. Wbrew pozorom. Rozwalił tutaj jedną ścianę będącą kamieniem na zewnątrz. Tutaj drugą ścianę też będącą kamieniem na zewnątrz. Tutaj trzecią ścianę, która chyba była kamieniem tą tynkowaną stroną. Więc trzy ściany wysadził, dalej nigdzie nie doszedł. A my idziemy po kamień. W stronę tunelu militarnego może. Przejdziemy. Tu podobno Remik mi zepsuł drzewo. Takie było ładne, kamuflażowate. Ale no nic. Oho, jakieś lagi drobne. Będę musiał coś popatrzeć do ustawień Rusta, bo troszkę są dropy F P S-ów. Nie mam pojęcia dlaczego. Właśnie mieliśmy amunicję Atrełowi robić. Więc ammo pięć pięćdziesiąt sześć, ile można, robimy. I szukamy kamieni. Tutaj, tutaj.
Uciekł. Ale no nic. Tutaj gdzieś w pobliżu powinny być kamienie. No ale nie wiadomo, czy Remik, e, mieszkający zapewne tam, e, czy Remik ich nie pozbierał. O, Remik też miał rajd na bazę. Wszystko ukradzione. Chyba że to już miał wcześniej. Ciężko powiedzieć. Tutaj zostawili laptopa. Tam jest zostawione. Tutaj jest. Tutaj jest. Remik. Pewnie wieżyczkę ma. Nawet nie. Remik śpi. Skrzynki jak? Tutaj nic. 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 Też jakieś śmieci. On się tu obskrzynkował w tej małej bazie. Nic wiele. To jakieś surowce. Jakieś coś. Kilofów całe stado. Wiecie co zrobimy? Gdzieś tu był plan. Także autoryzujemy się mu do szafy. I postawimy mu tutaj drzwi. Jeszcze młotek może by się przydał. No bo dobra, zrobię tak. Drzwi mogę zrobić czy nie? Potrzebuję trzysta drewna, tak więc ciapniemy tutaj te cienkie. No, proszę podejść jeszcze. Ok. Tak więc najpierw postawimy mu tu wejście. Później Ulepszymy je. Mamy młotek już? Aha, bo młotek. Tak, później amunicja. Okej, najpierw młotek. Hmm. Dajmy mu te drzwi z blachy. Najwyżej damy Atreowi sto pięćdziesiąt fragmentów metalu. dwieście pięćdziesiąt trzeba będzie. Tylko jeszcze drewna troszkę. Więc widzicie z naszych kamieni nici. Yy, może podwójne drzwi z blachy. Niech ma chłopak. Chociaż dajmy zwykłe. I szyfrowy. Yy, zrobimy jeszcze papier. Napiszemy mu notatkę z szyfrem. Ulepsz do kamienia. Odwróć. Okay. Mamy papier, już nie jeszcze. Tutaj nie ma nic wiele. Tutaj też nic. Podejdziemy tu do niego. Zobaczymy, co on ma. Aha. Okej. Dodamy mu jeszcze notatkę. Postawimy drzwi. Niech się do środka otwierają. I zamek szyfrowy będzie za moment. Papier. Papieru zróbmy notatkę. Craft. Zamek szyfrowy. Klepiemy kod. Okej. Już. I teraz niech tak będzie. Żeby nie było, to no co miałem jeszcze? Napisać mu notatkę. Ty miałeś będzie jakiś lag.
Tak, zawiesił mi się Rust. Miałeś rajd w nocy chyba. Postawiłem ścianę i drzwi. Kod do drzwi. A, albo nie, wiecie co? Au. Ja inaczej to zrobię. Autoryzowałem się do szafy. Pewnie nie tylko ja. Więc usuń au, więc wyczyść listę. Okej. Postawiłem ci drzwi i ścianę. Kod do drzwi to. Pozdrawiam, irocket. Ok, można mu to teraz dać. Na pasek. Dobra. Zamykamy go i idziemy dalej. Chociaż, wiecie co? Chyba nici z tego szukania kamienia, bo to już troszkę przydługi się odcinek robi. Więc dzisiaj będzie taki luźniejszy. No jeszcze ten jeleń i idziemy do bazy. Jeszcze naprawimy swoją bazę. Kamienia mam troszkę z tego co wiem w skrzynce. Tak więc pójdę do skrzynki, wezmę kamień, naprawię tutaj te trzy ściany, które zostały uszkodzone. I zakończymy odcinek. Będzie i tak miał około pewnie siedemnastu osiemnastu minut.
Ale to nic. Building blocked. Przez to, że tam są szafy, do których nie jestem autoryzowany, w których podobno tylko Przemson jest. Tak więc idziemy po kamień. Plany i młotek już mam, więc jest spokojnie. Wieżyczka, kamień był chyba tu poniżej. Aha, tu mam mało. Gdzieś jeszcze miałem chyba... Nie, wieżyczka niech pracuje. Było jeszcze tak. Wezmę odrobinkę. trzy, raz, dwa, trzy, cztery, po trzysta plus naprawy powinno wystarczyć. Więc to i to. Tak i idziemy. Te drzwi te otworzyć. Idziemy na dół. Najpierw weźmiemy młotek, może trzeba będzie tu poklepać. To jest wszystko ok. To jest dobre, to jest dobre, to jest dobre też. Tak więc zaczynamy od postawienia ściany tutaj. Yy, ulepsz do kamienia. I odwrócimy ją twardym do, na zewnątrz. Yy, tutaj kolejna ściana. Odwrócimy ją też twardym tam. Ulepsz do ka-, czekajcie, twarde jest tu, to dajmy twarde tam jednak. Chociaż tu jest wszędzie twarde do środka. To niech będzie tak do środka. I jeszcze tam na zewnątrz jedna ściana. Ulepsz do kamienia. Obróć. I naprawione. Dobrze. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, komentarz. Zapraszam Was też dzisiaj na kolejny taki informacyjny filmik. Oraz nie zapomnijcie zagłosować w ankiecie pod dzisiejszym filmem, co chcecie zobaczyć w przyszłym tygodniu.
To by było dzisiaj na tyle. Teraz żegnam się z wami. Na razie.